Dzisiaj przedsezonowa prezentacja nowego nabytku. Jest nim kosiarka Unia Mewa 165. Jest to tak zwana słupska kosiarka produkcji Unia Famarol. Tutaj jest ona na warsztacie. Prowadzę taki przegląd przedsezonowy. Ściągnąłem pokrywę przekładni. Jak widać, tutaj w oleju jest woda, także będzie on wymieniony. Jest on też gęsty. Jego poziom tutaj wynosi może z pół centymetra, a powinno być go tutaj wlane 3 litry. Jeśli chodzi o przekładnię, no to jest w bardzo dobrym stanie. Tutaj jedynie patrząc na dolne koło od strony zewnętrznej, te zęby są trochę węższe niż w drugim. I tutaj na wpuście występuje niewielki luz, ale z tym nie będę nic zrobił, nie ma takiej potrzeby. Olej będzie usunięty, zalej go świeżym. Tutaj wymaga lekkich poprawek lakierniczych. Tutaj kosiarka ma opcjonalny siłownik do jej składania. Tutaj mamy wsporniki do mocowania wałka na czas transportu. Jeden i drugi. Linkę od tak zwanego zatrzasku. Tutaj jeśli chodzi o poprawki, jest lekkie pęknięcie na mocowaniu. To będzie też musiało zostać naprawione. Oraz do wymiany będą namosiężne. Tutaj tulejki od mocowania tego przodu. Mam już oczyszczoną przekładnię. Dla łatwiejszego usuwania pozostałości oleju przechyliłem nieco kosiarkę, żeby mi to ściekało.
I tutaj używałem jeszcze rozpuszczalnika, gdyż była taka warstwa zgęstniałego oleju na spodzie. On był zmieszany częściowo z wodą. I tutaj przy podniesieniu okazało się, że jeszcze ten dolny talerz się rusza. Także będę musiał to zweryfikować i naprawić. Przy demontażu dolnych talerzy napotkałem na problemy z odkręceniem śrub na imbus dziesiątkę. Gniazda w nich się obrabiały, były one bardzo mocno dokręcone lub zapieczone. Dlatego wziąłem śrubę dwunastkę, oszlifowałem koniec, zabiłem go w gniazdo, obspawałem i tak kilka śrub odkręciłem. Tutaj, jeśli chodzi o piastę z talerza, który się ruszał, dostała się do niej woda i po prostu łożyska skorodowały. Tutaj już wymieniłem łożyska. Przy okazji okazało się, że musiałem kupić komplet nowych trzymaków na jeden talerz, gdyż jeden był tutaj obłamany, drugi pęknięty. Pomimo że jeszcze zużyte nie były, no to jeden komplet trzymaków został wymieniony. Niestety jakość nowych części jest taka, że wystaje jeden trzymak i to dość sporo. Tutaj, jeśli by kogoś interesowało, są rozmiary łożysk do tej dolnej piasty, którą demontowałem. Aby zdemontować tą całą piastę, rozbezpieczamy ten większy pierścień osadczy. Tego mniejszego nie ruszamy, żeby nie wepchnąć ośki do środka przekładni. Przy okazji polakierowałem wnętrze talerzy, gdyż lakier proszkowy, którym były powleczone, odchodził płatami. A tak wyglądają łożyska z tej piasty, która się tak znacząco bujała.
Całe zniszczone przez korozję. Przystępując do ostatniego etapu przeglądu kosiarki, tutaj wykręciłem śrubę, zdemontowałem wieżyczkę. Po odkręceniu tamtej nakrętki będę mógł wymienić tuleje tutaj na tym przednim przegubie. Są one z tworzywa. Tutaj mam nowe mosiężne oraz podkładkę zabezpieczającą. Obie tuleje były wycięte. Aby zdemontować tą, musiałem użyć przecinaka. Nowe mosiężne są już osadzone. Tutaj od strony tego dużego koła pasowego, aby nie demontować osłony, do wciągnięcia tulei posłużyłem się prętem gwintowanym. Kosiarka została skompletowana, złożona na nowych tulejach, tam o których mówiłem wcześniej. Teraz jeszcze pokażę, jak działa zatrzask. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oceniania i komentowania. Pozdrawiam.